Nie może być tak. Wy możecie jeszcze powiedzieć nie. I powiedzcie nie. Nie sprzedajcie się, jak powiedziałem. Zobaczcie, tu gminy koło Lubinia, Gubina, wszyscy powiedzieli nie, bo nie chcą kopalni, powiedzą, co to jest. To jest stagnacja, brak rozwoju i nie cieszcie się, że wam dadzą miejsca pracy. W kopalni naprawdę nie potrzeba dużo ludzi do pracy. Tam pracują maszyny. To nie jest tak, jak było 15 czy 20 lat, gdzie pracowało kilkanaście tysięcy ludzi. Tam teraz pracuje mało ludzi. I mówię, zarobi kilka osób, a koszty poniosą wszyscy. I jedna gmina zarobi, a w promieniu innej gminy będą tracić i później będą mówili, że tak musi być, bo nie można nic zrobić, bo spółka Skarbu Państwa, czy tu prywatna, jak ma PAK powstać, ona ma wybitnych prawników, którzy zawsze wygrają z nami. I nie możemy pozwolić. Nie dajmy się zakrzyczeć, zaszczuć. Nie dajmy się sprzedać, drodzy Państwo. Rolnicy, znam wielu rolników, tam u nas, w Konińskim, no, Kujawsko-Pomorskim. Ci rolnicy zostali doprowadzeni do stanu, proszę Państwa, no nie powiem jakiego. Po prostu kopalnia ich olała. Wyobraźcie sobie, jeśli nie ma, zastajecie na krawędzi odkrywki. Wyobrażacie sobie, co tam jest? Dziura 70 metrów przed wami, non-stop pompowanie wody, non-stop huk maszyn, kurz i to jest stworzenie nam warunków do życia. Węgiel brunatny mówię tak, ja nie mówię nie mówić wszystkiemu nie, ale ten węgiel zostawmy. Może za kilkanaście, kilkadziesiąt lat będą to potrzebowały nasze dzieci i będą inne metody wydobycia tego węgla, nie metodą odkrywkową. Są już takie metody. Podziemna zgazyfikacja węgla. Ale cóż, to jest zbyt kosztowne, bo to jest nowoczesne. Poczekajmy. Niech ten węgiel sobie pod tą ziemią leży, za kilkadziesiąt lat czy kilkanaście nasze dzieci też będą potrzebowały tego węgla, który może nam być potrzebny. Ale w tej chwili nie. Najłatwiej wykopać, rozkopać, zostawić i macie problemy. I tak będzie. Węgiel, nie wiem ile tu jest tego węgla, może wiecie, czy 50, czy 100 milionów, nie wiem. Starczy na kilka lat. I on się skończy, ale problem zostanie. I wtedy będzie problem wójta, burmistrza, tylko tego wójta, tego burmistrza, tych radnych już nie będzie. Nie będzie. A oni się bardzo dobrze ustawią. Ja nie mówię. Mówię, bo na pewno tak jest, jak wszędzie jest. Jeszcze jedno. Tak zawsze za przykład podaje się taką gminę Kleczew. Kleczew, koło Konina. Gmina typowo kopalnia węgla brunatnego w Koninie tam właśnie jest. To jest typowo Podatki, wszystko pięknie. Ja zawsze mówię, burmistrz tej gminy mówi, no przecież jest rozwój naszej gminy. Ja tam nie widzę rozwoju, drodzy Państwo. Możecie pojechać zobaczyć do Kleczewa i zobaczycie. Stadion, ani basenu, ani nic, za przeproszeniem, tam nie ma. Jest problem, bo po takiej, można to rekultywować, trzeba rekultywować grunty po kopalni. Ale na tych gruntach przez 30 lat można tylko budować, po 30 latach można budować zabudowę letnią. Po 50 latach dopiero coś większego. I budując taką drogę w Kleczewie, nawet jadąc, ona w ciągu roku siadła prawie metr. I co roku. I kto będzie naprawiał kopalnię, odejdzie tą drogę? No pewnie szkody górnicze powinna kopalnia. Nie, nie myślę, że to naprawi kopalnia. Kopalnia odejdzie i problem zostanie. No dziękuję bardzo, bo ja za długo gadam. Gdyby coś było trzeba, ja z chęcią odpowiem. Dobrze? Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Oddamy mikrofon rolnikom, którzy dadzą nam przykłady.
Dobry, dzień dobry. Ja pochodzę z gminy Kramsk. Było tak, że wójt dzisiaj już nie istnieje w gminie Kramsk. Był przez 5 kadencji. Każdy go chwalił. Gdy wpuścił kopalnię, już wójta nie ma. Nie wybrali go, bo do gminy kopalnia weszła, podstępnie weszła. Dzisiaj takie straty są ogromne, że każdy, no jak powiem, dam mój przykład. Miałem 2 hektary, 80 stawów rybnych. Gospodarstwo agroturystyczne, łowisko wędkarskie. W 3 dni woda mi podeszła, odeszła mi woda, kopalnia mi odwodniła. Od kopalni jestem jakiejś w linii prostej 5-6 kilometrów. Za nami jest rzeka Wiercica. Sprawy sądowe, prawie 4 lata nie mam już wody, sprawy sądowe. Dwa razy w szpitalu wylądowałem. Przez pseudobiegłych oszustów, którzy z kopalni przychodzą, robią fałszywe ekspertyzy. To cuda nie widy, tutaj przychodzą dokumenty, fałszują mapy. Po prostu to, co się dzieje, jakie kopalnia robi szkody, to się no, nie mieści się w głowie. Na 100 rolników, 5, 6, a dostanie jakieś tam odszkodowanie, no to jest góra. A reszta to kopalnia jest niewinna, bierze swoich ekspertów, zmiana klimatu, itp., itd. Także nie radziłbym tutaj nikomu, tak tutaj pan Józef Rzatkowski powiedział, ten węgiel zostawić na ileś lat, będzie inna technologia, niech sobie wydobywają, ale nie barbarzyńskim sposobem przez odwodnienie, bo na sądzie była główny geolog, pani, zapomniałem nazwiska już, geolog z kopalni, powiedziała prosto, że kopalnia tylko odwadnia kilometr, ewentualnie półtorej. To jest nieprawda. Po prostu ja nie kłamię. Zależy od warunków terenowych. Tak u nas są piaski, to na 10 i dalej kilometrów. Nie? Tutaj ze mną przyjechał kolega, który jest bliżej od Wierki, jest radnym w gminie Kramsk, to może coś powiedzieć więcej, nie? Po prostu ja już nie mam siły, 2 razy w szpitalu wylądowałem.
Walka to jest z wiatrakami, z armią potężną. Wszystko wkoło Konina, adwokaci, radcy prawni, to są wszystko z kopalnią współpracują, nie ma się do kogo udać. Teraz się udałem do innego województwa, do innego miasta, żeby coś wywalczyć. Cały czas mi piszą różne brednie kopalnie, fałszywe ekspertyzy. Po prostu na ostatniej sprawie sądowej powiem tak. Zrobił mi sędzia pranie mózgu, a po co ci konie, a po co ogrodzenie, a po co tamto? A ostatnia sprawa sądowa była tak, że trwała 2 minuty. Sędzia tylko zapytał się, a po co panu był potrzebny lepik, nie? Bo mi basen, magazyn od ryb. No, żeby uszczelnić dno. Wręczył pismo, takie pismo, że po prostu no, szkoda mówić. Adwokat uciekł po rozmowie z adwokatem, powiedział, że od sprawy odchodzi, zostawił mnie na lodzie, straciłem pieniądze, kupę kasy straciłem, zdrowie straciłem. Zostałem upokorzony przez kopalnię finansowo, psychicznie i fizycznie. Znam ludzi, którzy budowali domy. Domy popękane, przychodzą eksperci z kopalni, ale dom pęknięty, ale pani może mieszkać. Taki przykład daję, pękł dom, kopalnia nie zapłaci. No facet miał trochę grosza, wziął adwokata, zrobił sprawę sądową, no to sprawę przegrał, bo to jest armia złodziei, o, dobrze można powiedzieć. I powiedzieli prosto, pustaki, proszę pana, nie miały atestu, więc dom pękł. A te pustaki może były lepsze jak te z atestem, nie? I takie są różne przypadki. Za mną są pozapadane łąki. Jak ciągnik jedzie, proszę państwa, tylko dach widać. Olszyny się obalają, rozpadliny się robią. To się od okrywki to na ileś kilometrów idzie wszystko w koło. I nie wiem, co tu mówić, ale jestem po prostu zdesperowany, już brak mi sił, po prostu i zdrowia, nie wiem, bo ja mam dzisiaj 60 lat, proszę państwa, i nie wiem, czy mi starczy. I na dzisiaj, jakby przykładowo dostanę zawał, do piachu pójdę, żona zostaje sama, jakie moje gospodarstwo ma wartość? Kto kupi pustynię, proszę państwa? Kto kupi pustynię? A to gospodarstwo miało wartość. Były stawy rybne, 8 stawów rybnych, 2 hektary 88, 800. Proszę państwa, łowisko były, 4 kucyki do dzisiaj zostały. Agroturystyka, łowisko, ludzie przyjeżdżali. Żyłem sobie, jak pan. Bo to był mój dorobek życia cały. Mam 60 lat, a dzisiaj nie mam nic. Dzisiaj mam pożyczki w banku niespłacone. Chodzę po rodzinie, pożyczam pieniążki, żeby zapłacić za telewizor, jakiś podatek czy tam czymś w stylu. I tak zostałem upokorzony przez kopalnię. I po prostu nie tylko ja, bo takich ludzi znam dość dużo. I może to na ten temat coś powiedzieć tutaj sołtys wsi Drążek, zarazem radny gminy Konstantynów, gminy Kramsk, pan Cichocki.